I wanted to escape for a while. Not that
Moja córka ma już roczek. Piękny rok za nami, pełen wzruszeń, wyrzeczeń, ale przede wszystkim radości.
in the game. Someone said your name, had to turn around. Suddenly,
Moja mała dziewczynka oficjalnie nie jest już niemowlakiem.
in the blink of an eye, it's like you're mine, you're still mine. We skip the small talk, 'cause you know me better than I know myself. Oh my, it's been a while now
Teraz już oficjalnie witam się z Wami w kolejnym vlogu. Dzisiaj vlog bardzo wyjątkowy, dlatego że nasza mała dziewczynka właśnie w dniu dzisiejszym kończy roczek.
since I saw you, but it feels like yesterday somehow. Time has stopped, nothing's changed. We're the
Jesteśmy na miejscu, przyjechaliśmy dzisiaj do zoo w Ostrawie, tak w związku z urodzinami tak naprawdę Julianki. Balona, którego kupiłam, zostawiamy w samochodzie, dlatego że miałam taki ambitny plan, żeby przyczepić go tutaj do wózka, ale Zygmunt stwierdził, że to jest zły pomysł, bo zwierzęta się będą bały.
same, and we skip the small talk, 'cause you know me, yeah, you know me like nobody else.
Jesteśmy w tym zoo już chyba, nie wiem, trzeci albo czwarty raz i za każdym razem stwierdzamy, że jest to chyba jedno z ładniejszych zoo, w których byliśmy. Kusi nas bardzo zoo we Wrocławiu i myślę, że następny wybór właśnie na Wrocław padnie. Natomiast tutaj w Ostrawie jest naprawdę przepięknie, jest tak zielono, uroczo i fajnie, fajnie po prostu, o, jak się tuli do taty i fajnie sobie pospacerować choćby. Także dopiero weszliśmy, zobaczymy, jak w ogóle będzie wyglądało Julianki zainteresowanie zwierzakami. Czy w ogóle będzie. Ojej, czekaj, boję się ich. Cześć!
Jakie pieski śmieszne?
Czekaj, koźlak, uciekaj, koźlak. Czekaj, ja wychodzę.
Ale to są małe dzieci. Jaki piesek śmieszny?
Jessica, przez... Uważaj.
I wanted to
Tłumaczyłam właśnie Zygmuntowi, że Julianka jest na to za mała, a on stwierdził, że <laughs> on nie jest za mały, więc idzie z nią.
see your face. I really wanted to escape, but it was just too late. Someone said your name, had to turn around.
Suddenly you're there standing in the crowd. Everything comes back in the blink of an eye. It's like you're mine, you're still mine.
To dopiero początek tego wszystkiego, co chcemy jej pokazać. Marzę, żebyśmy mogli z nią podróżować, pokazywać świat, te wszystkie piękne rzeczy. Marzę, żeby zobaczyła wszystko, co najpiękniejsze. Jest tak mądra, tak piękna, tak uważna i ciekawa wszystkiego. Nasza Julianka, nasza najsłodsza dziewczynka.
We're the same, and we skip the small talk, 'cause you know me, yeah, you know me, like nobody else. Skip the small talk.
Jakiś czas temu naukowcy pomalowali krowy w paski i okazało się, że było 40% mniej ukąszeń owadów różnych.
Bo się bały?
No, od te dwie wzory są takie odstraszające.
Odstraszały, no, od kolory odstraszały. Mhm. Słuchajcie, Zygmunt wszystkie pokazuje Juliance, wszystkie zwierzęta, po czym mówi, że to są pieski.
No bo co mamy tłumaczyć, że to jest
I na zasadzie, zobacz Julianko, jaki piesek.
duży piesek albo piesek z rogami.
Co to jest? Ale śmieszne. Julianko, to nie jest piesek. To jest, nawet nie wiem, mama, co to jest.
Kob nilowy. Antylopa.
O, widzisz. Pieski!
I takie wysokie paski.
Pieski w paski. Julianka, kto to jest? Kto to jest?
Kto to jest?
Tata? Tata to jest?
Skip the small talk. It's been a while now. Skip the small talk, 'cause you know me.
Update. Jak Julianka reaguje na zwierzęta? Nie ma jakiegoś turbozachwytu, bo jest ewidentnie jeszcze za mała, ale już fajnie, bo zauważa. Na przykład Zygmunt jej pokazywał te wszystkie pieski i tak duże pieski z trąbą, pieski z uszkami, z wąsami, latające, pełzające.
Duże pieski, małe. Latające. Wąsami?
Kotki.
Nie, to kotki. Mówiłem, że kotki.
A, przepraszam. I dostrzegała to, natomiast mimo wszystko dalej bardziej interesują ją, mam wrażenie, najbliższe krzaczki, kamyczki i dzieci biegające dookoła. Także czy to jest świetny pomysł, żeby przyjechać z rocznym dzieckiem do zoo?
Tak.
Tak?
Tak, bo tata się będzie cieszył.
<laughs> No tak. My się cieszymy.
Słuchajcie, sprawa wygląda następująco.
Moim marzeniem życiowym jest jeździć po Afryce, w Brazylii, w innych takich dzikich, niedostępnych miejscach. Jeżeli chcecie widzieć, jak ja się dobrze bawię, a Kasia płacze, to subskrybujcie i oglądajcie i nie wiem, co tam róbcie jeszcze.
To była najlepsza zachęta, żeby zasubskrybować mój kanał i jest to faktycznie dobry moment, ponieważ bardzo dużo widzów wciąż ogląda, a nie subskrybuje.
Znaczy, ja uważam, że Julianka wcale dobrze się bawiła i bardzo dużo rozumiała.
Wcale dobrze. No tak, nie, ona patrzyła.
Tylko że ja nie wiem, czy ona rozumie perspektywę, na przykład jak w odległości, nie wiem, 40 metrów stał słoń, to czy ona rozumiała, że on jest duży, czy myślała, że na hipopotama się bardzo patrzyła, na słonie się bardzo patrzyła, na żyrafy tak trochę mniej.
Myślę, że nie. Tak, tak.
Co tam jeszcze było? Dziki? Nie było dzików.
Nie było tu dzików. No nie, faktycznie patrzyła. Mi się wydaje, że ona jeszcze nie rozumie zależności i nie wie, o co chodzi, no też pierwszy raz widziała takie po prostu zwierzęta, no nie?
Z jakiej zależności?
Bo dla niej zwierzę to jest nasz bąbel w domu, który swoją drogą dzisiaj został sam na kilka godzin. A nie jest zupełnie do tego przyzwyczajony. Także nasza wycieczka dzisiaj do zoo jest taka nie jakaś długa, no bo mamy psa i musimy na to zwracać uwagę, także przyjechaliśmy dosłownie na takie 3 godzinki, a pies sobie doskonale da radę. Oczywiście Zygmunt twierdzi, że nie, bo
Bo on jest biedny taki, on nie rozumie takich rzeczy.
czego nie rozumie?
On nie rozumie, że można być samemu w domu. On potrzebuje się przytulić do mnie.
Zyga, błagam.
On pod nogami leży. Jak zawsze siedzę przy komputerze, to on mi leży pod nogami.
Ja właśnie tego muszę słuchać, słuchajcie, codziennie, codziennie odnośnie psa. Zygmunt właśnie powiedział, że ten żółw to wodny piesek. Nie wytrzymam. Zyga, nasza córka będzie miała totalnie zakrzywiony obraz świata.
Wszystko to są pieski. Patrz, jakie ładne. No tak samo działa jak pies.
Mhm.
Cztery nogi, głowa, ogon. Tylko inna skorupa, inne opakowanie.
On myself, oh my, it's been a while now since I saw you, but it feels like yesterday somehow. Time has stopped, nothing's changed. We're the same, and we skip the small talk, 'cause you know me, yeah, you
Jest godzina 9:15. Julianka zazwyczaj chodzi spać o godzinie 7. Kasia stwierdziła, że nie daliśmy jej prezentu, więc wyciągnęliśmy kuchnię. Kasia, ale to szybko będzie, szybko pójdzie ta kuchnia.
Mamy.
Przecież to takie...
Tu jest Julianka, słuchajcie, jakby co. <laughs> Trzeba wspomnieć, że mamy dla Julianki 4 prezenty. Lalkę, <laughs> myszkę Majlek, kask, no ale kask byłby bez sensu dzisiaj i kuchnię, która wymaga złożenia. I zdecydowaliśmy się na tą najtrudniejszą opcję. Przynajmniej o tej porze.
Nie, to przecież szybko pójdzie.
Są urodziny twojej córki.
Tak, zgadza się.
Pierwsze.
I najlepsze jest to, że jestem tak samo zaskoczony jak ona tymi prezentami. Pierdolę.
Ja już się nawet zdążyłam wykąpać, dlatego mój wygląd jest inny zupełnie. Ale ja właśnie uważam, że to jest fajne. I to tworzy wspomnienia. Że siedzimy teraz sobie w salonie o tej godzinie 21:20 i składamy prezent dla naszej córki. To jest po prostu miłe, będziemy to wspominać. Co prawda ona zajęła się garnkiem i jakoś tej kuchni na razie <laughs> nie dostrzega, ale na pewno będzie się cieszyła. Zabrałaś tacie instrukcję, Julianka, i tata sobie teraz nie poradzi. Musisz mu oddać, wiesz, bo tatuś nie umie inaczej. Chodź, daj. Jakiś czas później, kuchnia prawie skończona, budzi zainteresowanie. Na razie wiecie, otwieranie drzwiczek, wciskanie guziczków. No ale z miesiąca na miesiąc będzie sobie do tej kuchni dorastała. Zygmunt się bawi świetnie.
Dokładnie. Patrz, nawet kostkarkę do lodu ma.
Co to jest?
A my nie mamy.
Wow, nawet my nie mamy.
Julianko, możesz tego nie wyrywać?
Nie nagrałam tego wcześniej, także trochę nie po kolei, ale kupiłam dwie masy cukrowe. Jedną masę cukrową taką typowo do figurek i drugą, z której zostało już tyle. Niby do obłożenia tortu, ale też można z niej spokojnie zrobić figurki. Ten kolor mi się bardziej podoba, bardziej pasuje do koncepcji i ulepiłam kokardki. Na początku myślałam, że zrobię je ręcznie. Później kupiłam coś takiego i ja nie mam pojęcia, jak to ma działać, więc zostawiamy to. I w końcu okazało się, że ta forma silikonowa chyba za 4 zł jest najlepsza. Po prostu rozwałkowałam tą masę cukrową wałkiem do masy cukrowej. Dałam tutaj do tej formy właśnie do dużych kokardek i wyszło przepięknie. A teraz mam w planach jeszcze zrobić, słuchajcie, kilka takich malutkich kokardek po to, aby udekorować nimi babeczki. Mam tutaj biszkopt i chyba wyszedł, nie chcę zapeszać, zastanawiam się tylko, czy nie jest za niski, ale za moment się to okaże. Poprosiłam Zygmunta o pomoc przy przekrojeniu biszkoptu, bo mnie to za bardzo stresuje. Serio, uważaj, Zyga, ty delikatnie się z nim obchodź. Najbardziej chyba się tego bałam, boję. Nie wiem, czy to się tak robi tym narzędziem.
Jak?
Robimy to po raz pierwszy. Nie wiem jak. Dobrze ci idzie.
Jak wycinanie szyby w samochodzie.
A coś tak nie powinno ciągnąć tego po prostu? Nie, chyba nie, bo to...
Nie, bo widzisz, że tutaj jest taki drucik, który jest zakręcony.
No tak, okej. Dobra, i przekrój od razu na tym drugą warstwę, a potem będziemy to rozdzielać.
Co byś zrobił, jakby się okazało, że on w środku nie jest taki równy, tylko cały jest taki potargany?
Ale bym była zła zyga.
No w sumie i tak.
Ej, może tak być. Znaczy nie będzie tego widać, ważne, żeby był, wiesz, ojej.
No właśnie.
Ale jaja. Jeszcze ciekawe, czy nie ma zakalca w środku. Podnieś delikatnie pierwszą warstwę, żebym zobaczyła. Perfekcyjny jest Zyga ten biszkopt.
A druga?
No tak, na pewno. Perfekcyjny. To jest perfekcja po prostu.
Widzicie, jak mi wyszedł?
<laughs> Wiesz co? Piona. Tutaj przygotowałam chrupkę do tortu. Taką sobie wymyśliłam. Powiem Wam szczerze, że ja w ogóle ten tort sobie wymyśliłam, jeśli chodzi o przepis pod kątem doboru mas, kremów i tak dalej. No więc tak, to jest chrupka na bazie białej czekolady. W środku znajduje się prażynka francuska, którą kupiłam, już Wam pokażę. W takim opakowaniu na stronie dlasmaku.pl wzięłam 500 gram, całe opakowanie mi zostało, ale na pewno to zużyję. Ona jest w ogóle przepyszna sama w sobie. I dorzuciłam też tutaj troszkę truskawki liofilizowanej, dlatego że miałam. Julianka po prostu tego w ogóle nie chciała jeść, więc pokruszyłam ją sobie i tak wyszła ta chrupka do tortu, która pójdzie na sam spód. Ej, tyle tej masy jeszcze było. Mhm.
Aha.
Tort jest już... Nie.
Julianka?
Don't need someone to save me, no, and don't come running to blame me. From miles away, I can tell that something's off. The way you look and how you pause when you talk, I think I said enough. You said your love for me something brand new. You said this is something you would never do. Here we are in your car. Let me see who you are, who you really
Okej, jest pierwsza warstwa tynku. Nie wyszło to jakoś świetnie, <laughs> ale tutaj mam resztę tynku i no zobaczymy. Jeszcze muszę to wyczyścić i wstawiam do lodówki na około, nie wiem, 30 minut. Otwieramy, patrzymy, jak wygląda pierwsza warstwa i jest ok. No, czekajcie. Dobra, widzę, że fajnie wszystko zastyga, więc myślę, że można przejść do nakładania drugiej.
are. Yeah. Don't need you Here to say you're sorry. 'Cause if you're gonna leave me, then just do it. Don't take it slow, don't be gentle. No, I just gotta know if you're gonna leave me, then just do it. Ooh, ooh,
Wstałam rano właśnie i pierwsze co robię, to otwieram lodówkę i sprawdzam, czy tort żyje i czy babeczki żyją, czy to wszystko nie spłynęło. Uwaga. Jest, żyje. Tort i babeczki. Wszystko jest. Dzisiaj jest niedziela, czyli dzień naszej roczkowej imprezy. Jest rano. Ja pierwsze co dzisiaj zrobiłam, to poszłam sprawdzić, czy tort żyje, czy ma się dobrze. I co, siedzę właśnie z małą, bawimy się. Umyłam wczoraj też włosów, dlatego że od wczoraj, słuchajcie, jest taki upał, że stwierdziłam, że umyję po prostu przed imprezą, bo nie ma sensu wcześniej. Mała się tutaj bawi, ja kminię jeszcze, co muszę zrobić dzisiejszego dnia, a trochę tego jest. Goście przychodzą chyba na godzinę 15, więc w miarę spoko, ale tak czy tak trzeba zdążyć.
ooh, yeah. Ooh, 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 yeah. Let's be honest for a second.
No śliczna.
Yeah, you'll be over your head, babe.
<laughs> Możesz też tak, nie ma problemu.
'Cause there is no one other than me that can make you feel the way you feel when I hold you. I think I said enough. You said your love for me, something brand new.